Ukraina grozi podjęciem działań prawnych przeciw Unii Europejskiej, jeśli ta podtrzyma zakaz importu ukraińskiego zboża do Unii Europejskiej po piętnastego września. Chodzi oczywiście o te kraje, które wprowadziły zakaz importu, między innymi Polska. Jacek Saryusz-Wolski skomentował zapowiedź Ukrainy. Po pierwsze, że wpuszczenie importu ukraińskiego było przywilejem przyznanym Ukrainie. Po drugie, był to jednostronny gest dobrej woli Unii Europejskiej, a nie dwustronne zobowiązanie prawne Unii Europejskiej, którego spełnienia przez Unię Europejską Ukraina mogłaby dochodzić na drodze prawnej. Po trzecie, takie otwarcie na stałe poza czasowym wyjątkiem byłoby sprzeczne z zasadami wspólnej polityki rolnej Unii Europejskiej. Po czwarte, Ukraina w tej sprawie działa w złej wierze, wykorzystując sytuację wojenną do wymuszenia na Unii Europejskiej nienależnego otwarcia na stałe rynku rolnego i utrwalenia tego czasowo ograniczonego precedensu. I po piąte, czyniąc to, Kijów szkodzi sam sobie, marnując kapitał dobrej woli po stronie tych, którzy jak Polska najbardziej Ukrainie pomagają i zarazem tworząc napięcia, które są w interesie Moskwy.